Cześć, z tej strony Krzysztof Pakura, witam Cię serdecznie. Dzisiaj mam dla Ciebie fajny materiał przygotowany przez Mateusza Jasionowskiego i Mateusza Pielasza, dwóch młodych, ambitnych chłopaków, którzy nakręcili super film o tym, czym jest Bitcoin, czym są kryptowaluty, czym jest cały system blockchain, po to, żeby nam pokazać, żebyśmy mogli zrozumieć, z czym to się je, po co to komu jest potrzebne i dlaczego. W takiej pigułce zawarte naj, najważniejsze informacje, które Tobie i mi, zwykłym lajkom, pozwolą, pozwoli ten film zrozumieć, na czym działa cały system blockchain i całe kryptowaluty. Dowiemy się, czy Bitcoin i inne kryptowaluty to zwykłe gówno, czy po prostu jest nam to potrzebne w niedalekiej przyszłości do normalnego funkcjonowania w życiu, w życiu publicznym. Na pewno znajdziesz tutaj informacje na temat tego, co nas czeka w niedalekiej przyszłości, jakie zmiany zachodzą w całym systemie, jeśli chodzi o finanse i czy właśnie kryptowaluty będą miały jakiś wpływ na nasze życie, na Twoje, na moje, na nasze normalne funkcjonowanie w życiu codziennym. Zapraszam Cię serdecznie, krótki film o tym, czym właściwie są te kryptowaluty i z czym to się je. Miłego oglądania. Cześć!
Ech. Przychodzi szwagier do mnie i mówi, że bitcoiny będzie teraz kupował. Ta, że on duże pieniądze zarobi. I mówi, że on teraz będzie bogaty. I, i że przyszłość taka teraz, że już pieniądze te, te gówno warte co nasze. Te mówię, ta, pewnie wszyscy używają, tak, i tu gówno warte, pewnie. Ja mówię do niego, gościu, tymi ręcyma tylko zarobisz. Tymi ręcyma. Inne wszystko to gówno to. O, teraz mówię, o, wziąć pieniądze, no co weekend to wypłata przecież, to dobrze, nie? Tak o. Ale tak o to, to jakieś nie wiadomo co ponawymyślał. I co? I teraz będzie teraz chojraka strugał mi tu. O kur- moje plecy. O. A pamiętajcie, tylko tymi ręcyma zarobicie pieniądze.
Cześć, z tej strony Mateusz Pielesz. I tak jak widziałeś na poprzednim obrazku, ignorancja na temat rynku kryptowalut jest jeszcze spora. Dlatego wraz z Mateuszem Jasionowskim chcemy przybliżyć Ci tę tematykę bez wchodzenia w szczegóły, tak aby ten materiał był zrozumiały dla przeciętnego Kowalskiego.
Ok, zacznijmy od tego, czym jest kryptowaluta. Otóż kryptowaluta to nic innego jak waluta cyfrowa zaszyfrowana w rozproszonym systemie księgowym. Być może obiły Ci się o uszy takie pojęcia jak kopanie kryptowalut czy koparka kryptowalut, a Twoje wyobrażenie mogło być właśnie takie. W rzeczywistości kopanie kryptowalut to nic innego jak potwierdzanie transakcji pomiędzy użytkownikami. W tym celu wykorzystuje się między innymi taki sprzęt. Są to komputery przy-, przystosowane do wykonywania skomplikowanych obliczeń. E, z racji, że użyczamy moc takiego komputera, takiej koparki kryptowalut, dostajemy nagrodę w postaci kryptowaluty. Kryptowalutę możemy przechowywać na mm, komputerze, smartfonie, na specjalnym portfelu, do którego dostęp ma osoba, e, znająca hasło. Pierwsza kryptowaluta to kryptowaluta Bitcoin. Została uruchomiona w dwa tysiące dziewiątym roku, jednak nie znamy twórcy. Znany jest jedynie pseudonim Satoshi Nakamoto i to z tego konta opublikowano dokument Bitcoina. Kryptowalut są setki, jednak tylko garść z nich niesie za sobą przyszłość i wartość.
Według większości źródeł pierwotną wymianą handlową rządził barter, czyli zamiana innych dóbr na inne. Było to proste rozwiązanie, niestety dość niesprawiedliwe dla niektórych użytkowników. Rozwijający się handel i specjalizacja usług wymusiły poszukiwania środka płatniczego, który byłby łatwy do transportu, jak i podziału. I tutaj pojawiają się monety, a niedługo potem banknoty. Stopniowo banki emisyjne przekształciły się w banki centralne i tak w siedemnastym wieku pojawiły się w Europie pierwsze prawdziwe pieniądze drukowane. Wraz z rozwojem i upowszechnieniem się internetu w dwudziestym wieku pojawił się nowy gatunek rozliczeń. Pieniądz przestał mieć formę fizyczną, a przyjął wirtualną. Za pomocą kart magnetycznych możemy dokonywać transakcji bezgotówkowych, co stało się na tyle popularne, że wiele krajów rozważa rezygnację z części drobniejszych nominałów. Wydawałoby się, że wiele już nie da się odkryć w kwestii rozwoju pieniędzy i wtedy, w dwa tysiące dziewiątym roku, pojawiło się coś niesamowitego. Nikt nie wiedział, jak potoczy się historia Bitcoina i świata finansów.
Nie wiem, czy wiesz, ale dziś w czasach automatyzacji, cyfryzacji coraz więcej społeczeństw Zachodu odchodzi od płatności gotówkowych na rzecz płatności elektronicznych, ponieważ jest to wygodniejsze. Jest to tym samym na rękę bankom centralnym, ponieważ utrzymanie systemu gotówkowego jest drogie w utrzymaniu. Pieniądze trzeba drukować, regulować podaż, czy przeciwdziałać fałszerstwom, to wszystko są koszta. I bywa tak, że wyprodukowanie jednostki danej waluty jest droższe niż jej nominalna wartość. Jeśli wykluczymy gotówkę z obiegu, stracimy cechę anonimowości.
No dobrze, zatem jakie korzyści możemy czerpać z posiadania kryptowalut? Przede wszystkim kryptowaluty mają charakter deflacyjny, a to dlatego, że jest ich określona ilość. Wyobraźcie sobie sytuację, w której rządy ogłaszają, że na świecie skończyło się złoto i nie można go więcej wydobyć. Jak myślicie, jaki to będzie miało wpływ na jego cenę? Oprócz ograniczonego limitu do głównych cech kryptowalut należą także anonimowość, szybkość, niskie opłaty transakcyjne i przede wszystkim bezpieczeństwo, dzięki któremu jesteśmy pewni, że nasze środki dotrą na miejsce tam, gdzie trzeba.
Tradycyjny pieniądz jest uzależniony od systemu bankowego. Jego emisja jest regulowana przez bank centralny i pieniądze nie mają już pokrycia w złocie, tak jak to było kiedyś, dlatego ich ilość jest nieograniczona. I to jest właśnie jedna z głównych przyczyn inflacji, czyli wzrostu poziomu cen w gospodarce. I kryzysów było już wiele, były to mm, chociażby Polska, Niemcy, Zimbabwe, czy e, obecny kryzys w Wenezueli, gdzie hiperinflacja sięga już milionów procent i pieniądz jest e, dla mieszkańców wart tyle, że wykonują z nich różne rękodzieła, jak na przykład torebki. I wielu przedsiębiorców w Wenezueli zachęca do korzystania z kryptowalut, na przykład bitcoina, ponieważ bitcoin, e, kryptowaluty e, są deflacyjne. W przypadku bitcoina ilość została ustalona na dwadzieścia jeden milionów sztuk jednostek tej kryptowaluty i nie można ich dodrukować, co jest jakby ratunkiem dla Wenezueli.
Blockchain – rozproszony system księgowy bazujący na kryptografii, przechowujący informacje o stanie posiadania w umownych jednostkach. Stan posiadania związany jest z poszczególnymi węzłami systemu w taki sposób, aby kontrolę nad danym portfelem miał wyłącznie posiadacz odpowiadającego mu klucza prywatnego i niemożliwe było wydanie dwukrotnie tej samej jednostki. Ale co to właściwie znaczy? Kryptowaluty to po prostu wirtualne waluty oparte na technologii blockchain. Blockchain służy do przesyłania i przechowywania informacji na temat transakcji zawartych w internecie. Transakcje te są ułożone w blokach danych następujących po sobie. Po wypełnieniu go informacjami na temat transakcji, czyli w przypadku Bitcoina co dziesięć minut, tworzy się kolejny blok, później następny i kolejny, tworząc w ten sposób łańcuch bloków. Stąd właśnie nazwa blockchain, czyli łańcuch bloków.
Mimo że rynek kryptowalut ma już dziesięć lat, to znaczny wzrost zainteresowania, jak i adaptacji kryptowalut możemy zauważyć od dwóch do trzech lat. Obecnie mamy kilka tysięcy giełd, jak i kryptowalut, a kapitalizacja wynosi dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów. Coraz więcej międzynarodowych korporacji dołącza do tego świata, a na przykład Facebook w dwa tysiące dwudziestym roku planuje wprowadzić swoją własną kryptowalutę.
Kto jeszcze korzysta z kryptowalut? Ano na przykład firmy takie jak Subway, Amazon, eBay, jak i wiele innych podmiotów. A zobaczmy teraz wypowiedź venture kapitalisty Chama Palihapitiyi, co sądzi o kryptowalutach.
But Bitcoin and things like it is the equivalent of the red pill, okay? We are entering a completely world of uncharted water right now.
Have you made any investments in Bitcoin?
So, I mean, I personally, I own Bitcoin in my hedge fund. I own Bitcoin in my fund. I own Bitcoin in my private account. Uh, it is a huge deal. It's a huge, huge, huge deal. Because what you're talking about right now is for the next three to five years, an unbelievably better store of value. It is gold two point zero, right? The value of gold that hedges the world economy about nine trillion dollars, right? thirteen hundred an ounce, of which only a hundred to a hundred fifty dollars is the actual production value. So all the rest of it is imputed, where Lena, you and I have decided that it's worth thirteen hundred an ounce. Well, guess what? I can do the same thing with Bitcoin, except now it's, I could do it outside the purview of every single government. It's being used everywhere where you would think it would be used. Russia, Iran, Iraq, Egypt, Venezuela, Argentina, everywhere where you have currency pressure, everywhere where you want to basically shield your assets. And then after that, it'll probably become a payment mechanism.
Mam nadzieję, że ten krótki filmik przybliżył Ci nieco tematykę kryptowalut i nie przejdziesz obok tematu obojętnie. My z Mateuszem wiemy, jak poruszać się po tym rynku, jak tutaj zarabiać pieniądze, więc jeśli będziesz chciał dowiedzieć się więcej o kryptowalutach, zapraszam Cię do kontaktu. Tyle ode mnie, Mateusz jeszcze dopowie kilka słów od siebie. Ja się z Wami żegnam, na razie, trzymajcie się.
Dzisiaj w internecie możemy znaleźć mnóstwo informacji na temat technologii blockchain. Z łatwością możemy kupić lub sprzedać bitcoina. Kryptowaluty w ostatnim czasie osiągnęły spektakularny sukces. Ale czy to jest ich ostatnie słowo? No cóż, myślę, że to dopiero początek. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.